19 i 20 marca już po raz drugi gościliśmy w Poznaniu Hinatę Van i Tajmanę, reprezentujących wciąż mało znaną w Polsce kulturę wysp Oceanu Spokojnego. Tutaj w Domu Dźwięku przy ulicy Sikorskiego odbywał się Weekend Polinezyjski.
Coś nowego chcieliśmy pokazywać 4 regiony Pacyfiku, więc mamy Nowa Zelandia,
Aotearoa, po maorysku to jest Aotearoa i dzisiaj też Rapa Nui, to jest nowe.
Rapa Nui, Wyspa Wielkanocna.
Wyspa Wielkanocna.
Tak. Z Nowej Zelandii była piosenka.
Tak, Waiata.
Waiata.
Waiata po maorysku, Waiata Ringa. I to znaczy właśnie, Waiata to piosenka. I Aringa z rękami. Tak. To znaczy, że śpiewamy i co śpiewamy, pokażemy z rękami. Salsa to taniec z Rapa Nui, ale inspirowana Samoa.
Styl będzie szybciej i trochę radosny, śmieszny. Mana prowadzi sobota, a ja prowadzę niedziela. Więc jutro mamy hawajski taniec. Po południu mamy Ori Tahiti, mój jak mówię, speciality. <laughs> Ori znaczy tańczyć. Styl będzie OTA i OTA jest energetyczny, jest muzyka bęben. Więc tak, Ori Tahiti i będzie jeszcze raz, ludzie nie słyszą, jeszcze pokaz.
Przy okazji nauki tańca z Wyspy Wielkanocnej zagrał i zaśpiewał dla nas Wiktor z Chile.
Rapa Nui jest chilijska wyspa i ja grałem i tańczyłem tego dawno temu, także super okazja, żeby tutaj wracać i spotykać się znowu z takimi kulturą.
Tak, i ja właśnie chciałam powiedzieć, że już dawno temu napisaliśmy do siebie, tak, napisaliśmy razem, żeby się spotykać, chyba 3 albo 4 lata temu, bo Wiktor mi powiedział, że ma ten tahitański ukulele i grał, więc nareszcie się spotykamy.
No. Nareszcie spotkamy.
I tak czułam, że on będzie czuł trochę jak w domu.
<laughs>
<laughs>
Nie zabrakło także tradycyjnych potraw z Polinezji.
Będziemy mieli poke bowl. Poke, chyba wszyscy znają poke bowl, nie? Poke bowl to mamy, jak to się mówi?
Miska?
Miska, ryż i tradycja jest dodać owoce morza. I potem jeszcze mamy sałatka owocowa, tak? I mamy banan, mamy mango, ananas, mamy kiwi też. I właśnie tak właśnie egzotyczne, tak jak u nas.
Tak. Trochę wanila z Tahiti.
Troszkę wanila.
To jest mój skarb. <laughs> To jest naprawdę, to się nazywa czarny skarb, czarne złoto. Czyli wanila z Tahiti, specjalny, mam mały kawałek do sałata.
Od kilku lat pasjonuje mnie świat Polinezji, kultury różnych wysp Pacyfiku. No i wizyta na Nowej Zelandii bardzo podsyciła głód wiedzy i takich spotkań. I jak tylko dowiedziałam się, że jest tutaj tak niezwykła para, jak Hinatea, która ma korzenie na Tahiti, i Mana, który ma korzenie z Nowej Zelandii, Bora Bora, że są tutaj w Polsce u nas i dzielą się swoją kulturą, to nie było innego wyjścia, jak zapisać się na warsztat.
Hinatę już kilka lat temu poznałam, właśnie też robiła warsztaty z tego tańca. Tak mi się spodobało, że to jest takie piękne, kobiece, subtelne.
Dzisiaj poznajemy nowe kultury, już nie tahitańską, tylko z Nowej Zelandii oraz później będzie z Wyspy Wielkanocnej.
Tak. No właśnie, mamy taką wyjątkową okazję dzisiaj poznać więcej tych kultur z obszaru Pacyfiku. Mogą się one wydawać podobne, ale są pewnie istotne różnice, które będą bardzo ciekawe. Możemy usłyszeć o różnych historiach i legendach z tego obszaru i poznać tradycyjne tańce i piosenki, więc bardzo się cieszymy.
Fascynuje mnie kultura polinezyjska. Zawsze marzyłam, żeby pojechać na Tahiti i założyłyśmy ze znajomymi stowarzyszenie Polska Polinezja. Mamy zamiar promować, chcemy promować kulturę polinezyjską, kulturę Oceanu Spokojnego, ale także przypominać o ochronie środowiska, ale nie możemy tam jechać, dlatego też uczymy się tańczyć, uczymy się języków polinezyjskich po to, żeby poznawać tamten świat. Te spotkania w Poznaniu są niezastąpione.
Na kolejne spotkanie z kulturą Wysp Oceanu Spokojnego będziemy musieli trochę poczekać, a na szerszy materiał z weekendu polinezyjskiego w Domu Dźwięku zapraszamy do jednego z naszych kolejnych programów.
Pukana fete!